Nie każda miejscowość może poszczycić się świętym czy błogosławionym. Dla nas to wielki zaszczyt i zobowiązanie, aby pielęgnować kult naszego rodaka. Wierzymy głęboko, że nasz błogosławiony wciąż jest wśród nas. Naszym pragnieniem jest to, aby wspomnienie liturgiczne błogosławionego księdza Stanisława Pyrtka miało rangę odpustu parafialnego. Obok świętego Marcina, patrona naszej parafii, błogosławiony ksiądz Stanisław Pyrtek jest drugim świętym, szczególnie i wyjątkowo związanym z naszą wspólnotą.
Dziękując dzisiaj w uroczystość Trójcy Przenajświętszej za to, że ksiądz Stanisław Pyrek tak bardzo był przeniknięty w swoim życiu odniesieniem, relacjami do wszystkich osób Trójcy Przenajświętszej. Prośmy, aby ta świątynia, która w nas jest, ta świątynia Boża, którą każdy i każda z nas jest, pozostała nienaruszona, święta, właśnie po to, byśmy z wielką ufnością mogli kiedyś stanąć przed obliczem sprawiedliwego sędziego.